Cześć, witam was wszystkich w drugim odcinku z serii BusDriver. Dzisiejsza nazwa to mamy linia 42 między wysokościami. Linia 42 przebiega między centrum dzielnicy West Side. Nie wiem, mój angielski nie jest dobry, więc nie wiem, jak to się czyta, ale podejrzewam West Side albo coś w tym stylu. Którą pracownicy mogą podziwiać ze swych biur na wysokość... No jest. Dobra, sami sobie to przeczytajcie, bo się pogubiłem całkowicie. Dobra, jeszcze raz. Linia 42 przebiega przez centrum dzielnicy West Side, którą pracownicy mogą podziwiać ze swych biur na wysokich piętrach. Zatrzymaj się w idealnym miejscu na każdym przystanku, a otrzymasz premię. To już jadę całkowicie w ciemno, nigdy tej misji nie przechodziłem, tym bardziej widać, że nie ma przy tym gwiazdki. Dobra, jedziemy. O, mamy ładny piętrus. Tym piętrusem podejrzewam, że możemy pojechać dopiero w końcowych seriach. W końcowych odcinkach dopiero się nim przejdziemy, ponieważ no teraz nie mamy go odblokowanego. Dobra. Widać, mamy pierwszy przystanek. Autobus dość ciekawy. Taki nawet polski trochę. Nie no, bez przesady. Dobra, możemy jechać. I teraz gdzie mamy jechać? Podejrzewam, że w prawo, tak, między pewno tymi budynkami. Dobra. Ale dziwnie te autobusy w tej grze skręcają. Dobra. Dostaniemy 10 punktów premii za kierunkowskaz. Tak, dziękujemy. No, jeszcze co można powiedzieć o widoku w tej grze. W lewym dolnym rogu jest znowu mapka z tej gry. To kółeczko, co jest, w którym teraz znajduje się ta strzałeczka. Tą strzałeczką jesteśmy my, a te kółeczka to są przystanki. Dobra. Niech sobie ludzie powsiadają. Możemy jechać. Ale ładny autobusik koło nas przyjechał. Mam nadzieję, że... A nie, podobny do naszego. Oj, chyba czerwone światło. Oj, powinniśmy tu zjechać w prawo. Oj, dobra. Tam mamy czerwone światło, a my będziemy skręcać teraz w lewo. O, tam po lewo jaki autobusik biały. Dobra, już się nie podniecam tymi autobusami.
Co? Minus 10 kara za przekroczenie pasa bez kierunkowskazu. No, żal mi was ludzie normalnie. Dobra, oczywiście nie was widzów, tylko twórców tej gry. Dobra, już dostaliśmy 10 punktów za kierunkowskaz. Czyli wyrównaliśmy ten poprzedni bilans. Dobra. Oj, kolejny przystanek jest dość daleko. Ścigamy się z tym autobusem. Ciekawa minka jest na tym autobusie. Dobra. Ogólnie gra jest dość fajna, ma dość ładną oprawę graficzną. I co jeszcze mogę wam powiedzieć w tej chwili? Że dojeżdżamy do kolejnego przystanku. Dobra, hamujemy. Oj, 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 coś mi się wydaje, że nie wyhamujemy. Dobra, wyhamowaliśmy. Oj, parę ludzi tam czeka. Ale ten autobus mi się akurat bardzo podoba. Nie wiem jak wam, ale mi się podoba. Dobra, jedziemy dalej. Dobra, plus 10 za kierunkowskaz. Tak. Zadowolenie normalnie świetne. No żal, jeszcze czerwone światło, no. O, zielone. Dobra, mamy przystanek, już widać chyba. Dobra. Nie dostaliśmy minusa za... No, dobra. Mila komfortowej jazdy, plus 90, szpan normalnie. Znowu trochę ludzi musi sobie wsiąść normalnie. Coś widzę, że lekko chyba się opóźniamy z tego co wiem, bo tutaj potem zegarek tak leci w górę. No ale dobra, mniejsza z tym, ważne, że jedziemy. Dowieziemy ich do celu i... Dobra, mam nadzieję, że teraz zdążymy, żeby się nie zapaliło czerwone. Jest, udało się, nie dostaliśmy kary. Teraz jesteśmy w ogóle na jakiejś dziwnej autostradzie. Trzypasmówka normalnie. Tam jakieś billboardy przed nami. Oj, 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 zagapiłem się na billboardy i prawie bym przydzwonił w tą ciężarówkę. Dość kręte te dróżki. Coś mi się wydaje, że to będzie jeden z dłuższych odcinków z tej serii. No ale co tu jeszcze, dopiero był pierwszy odcinek. Prolog. Dobra. Żeby to była aż taka piękna dzielnica, to same duże budowle. A pisali, że to... O Jezus, dobra. Chyba nie wyhamujemy. Dobra. Jezus.
Chyba narozrabiałem lekko. Ale nam pojechali po wyniku. No weź, no nie dość, że wyhamowaliśmy minus 100, to jeszcze przydzwoniliśmy w samochód, podejrzewam, że to jest minus 100. Masakra. Dobra, to nie ja jechałem, po prostu wiesz, wiecie, sami po prostu mi klawiatura pojechała, ktoś nacisnął klawisze i w ogóle. Dobra, nie jest tak źle, mam nadzieję, że wybaczycie mi ten mały błąd. O, premia za kierunkowskaz. No dlaczego nie dostajemy więcej, to już bym miał parę naście punktów. Ale ten przystanek jest tu daleko, matko boska. Nie piszcie mi, że popełniłem grzech, że powiedziałem Matka Boska Częstochowska, czy nie. Bo wiem, ale po prostu już tak się przyzwyczaiłem do mówienia czegoś takiego. Na pewno jest to lepsze niż bluźnierstwo. To jest kręta ta dróżka. Tunel? Oh my god. No, wreszcie chyba przed nami przystanek. Ale fajny zielony autobusik jeszcze tam jedzie przed nami, tak przy okazji. Czy mi się wydaje, czy tam Piętrus jedzie? Oho, tam jedzie Piętrus przed nami, ale Jezu, znowu wyhamowałem. Właśnie na Piętrusa zobaczyłem. No, żal, jakie minusy. Dobra. Zatrzymamy się na tym przystanku, wydaje mi się, że to ostatni. I kończymy ten odcinek. No, teraz mamy ładny widok, normalnie ten autobusik na tle tych wielkich wieżowców, to rozumiem. Chyba coś te ludzie nie są zadowoleni, widać po tej mince. Pasażerowie 37. Punktualność 83. Premia za jazdę 16 i kara za jazdę 7. O, tam wiwat normalnie. Chyba nie jest tak źle. Dobra. No to w takim razie z wynikiem 2950 kończymy ten drugi odcinek. Mam nadzieję, że następny ukaże się dość szybko. To na razie, cześć wam. Do zobaczenia. Pa.